A gdzie są wasze ręce? Nauczyli nas regułek i dat, nawbijali nam mądrości do łba, powtarzali, co nam wolno, co nie, przekonali, co jest dobre, co złe. Ręce! Odmierzyli jedną miarą nasz dzień, wyznaczyli czas na pracę i sen. Nie zostało pominięte już nic, tylko jakoś wciąż nie wiemy, jak żyć. Głośno! Dorosłe dzieci mają żal za kiepski przepis na ten świat. Dorosłe dzieci mają żal, że ktoś im tyle życia skradł. Ręce!
Nauczyli nas, że przyjaźń to fałsz. Okłamali, że na wszystko jest czas. Powtarzali, że nie wierzyć to błąd. Przekonali, że spokojny jest dom. Odmierzyli każdy uśmiech i grosz. Wyznaczyli niepozorny nasz los. Nie zostało pominięte już nic. Tylko jakoś wciąż nie wiemy, jak żyć. Dorosłe dzieci mają żal za kiepski przepis na ten świat. Krosno sami głośno! Że ktoś im tyle życia skradł. Nauczymy się więc sami na złość. Spróbujemy, może uda się to. Rozpoczniemy od początku nasz kurs. Przekonamy się, czy twardy ten mur. Odmierzymy, ile siły jest w nas. Wyznaczymy sobie miejsce i czas. A gdy zmienią się reguły tej gry, może w końcu Wszyscy z nami głośno! Dorosłe dzieci mają żal za kiepski przepis na ten świat. Śpiewacie wszyscy! Dorosłe dzieci mają żal, że ktoś im tyle życia skradł.
Przyjechaliśmy tutaj, gdyż turbo i w ogóle heavy metal jest dla nas całym życiem. To jest nasze serce, to jest nasza muza, to jest nasze życie.
Nasza wątroba nawet.
Tak.
Ta, moja tak.
Ogólnie jesteśmy w żałobie, więc po Ozzym z Black Sabbath. Dlatego w imieniu tej żałoby imprezujemy, bo tak by chciał Ozzy. Prince of fucking Darkness, you know.
I dlatego tu jesteśmy i dlatego się bawimy w jego imieniu.
Rock and roll.
Rock and roll.